Grasica jest malutkim zapomnianym gruczołem, który posiada nieocenioną wartość. Niewiele osób wie, że pełni ona funkcję regulującą poziom energii w systemie akupunkturowym. Dlatego starożytni Egipcjanie uznawali ten organ za najważniejszy. Wysławiali go jako synonim młodości, piękna i zdrowia. Doszukuje się też połączenia kształtu grasicy z kształtem nakryć głowy władców starożytnego Egiptu. Grasica odpowiada za prawidłowe kształtowanie się układu odpornościowego poprzez kontrolę rozwoju obwodowych tkanek limfatycznych, czyli węzłów chłonnych i śledziony. Dzięki temu zapobiega rozwojowi alergii, wpływa na zdolności rozrodcze, wzrost organizmu oraz metabolizm. Grasica zaczyna poważnie zanikać podczas dojrzewania, najprawdopodobniej za sprawą hormonów płciowych. Grasica bardzo intensywnie rozwija się w życiu płodowym i po około 2 latach wzrostu osiąga swój największy rozmiar około 15 gram. U osoby starszej waży natomiast około 5 gram i być może dlatego jest uważana za nieistotną, gdyż z wiekiem dochodzi do inwolucji, czyli powrotu do pierwotnego rozmiaru. W powszechnej medycynie rozumie się grasicę jako gruczoł wydzielania wewnętrznego, który jest niezbędny dla układu odpornościowego i służy głównie jako wspieranie układu immunologicznego. Grasica produkuje tak zwane komórki odpornościowe albo limfocyty T, które niszczą komórki nowotworowe lub zakażone drobnoustrojami. Natomiast to, co wyczerpuje grasicę, to tak zwane negatywne emocje bądź emocje niższego rzędu ze stresem na czele, ze złością, z poczuciem winy, z jakimś żalem, smutkiem. I zaraz Ci powiem też o pewnej technice, w jaki sposób możemy ją aktywować. Technika ta jest rewelacyjna, stosuję ją od już dłuższego czasu i dzieją się cudowne rzeczy, ponieważ grasica również jest tak zwanym gruczołem szczęścia, a ja bym ją określił jako gruczoł wdzięczności, ponieważ czuję, że właśnie z tego miejsca promieniuje szczęście. I jest to bardzo błoga fala energii, bardzo przyjemna i ta technika w sposób natychmiastowy niweluje stres. Natomiast zanim do tego dojdę, to chciałem Ci powiedzieć o czymś dosyć strasznym. I zrobię to tylko raz i nigdy więcej tego nie powtórzę.
Ponieważ jest to związane z pewną akurat modlitwą, którą odmawia się w kościołach i brzmi ona na takiej zasadzie, że no mówi się tam tą formułkę i przestawia się tą rękę i mówi się: moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Czasami puka się mocniej w to miejsce, a tutaj właśnie, tu, dokładnie tu jest nasza grasica. I my w ten sposób ją programujemy, kodujemy. Czyli można powiedzieć, że zamykamy ośrodek szczęścia i programujemy go na winę. I to jest straszne nieporozumienie Kościoła. Ja bardzo go szanuję, tak naprawdę. Czyni on dużo dobra, natomiast kilka elementów w nim jest strasznie wypaczone i to jest jeden z tych elementów. Życie nie polega na przyjmowaniu takiej pokutnej postawy i obwinianiu siebie. Nie mamy z tego żadnych korzyści. Nie rozwijamy się, jeżeli mamy poczucie winy. To nas blokuje. Więc przede wszystkim musimy zaprzestać tej jednej modlitwy. Inne modlitwy są cudowne. Można się nawet modlić, na przykład Ojcze Nasz i opukując sobie tą grasicę i to jest piękne, to jest cudowne, to jest bardzo potężna praktyka. Natomiast nigdy więcej nie winimy siebie. Dobra, a więc teraz opowiem o tej technice, która jest banalnie prosta. Natychmiastowo niweluje stres, podnosi energię, sprawia, że czujemy się szczęśliwsi. Od razu zmienia wibrację, oczyszcza nasze ciało, aktywuje grasicę, która następnie aktywuje pozostałe inne organy. Ja w ogóle czuję, jak cudownie grasica wibruje i unosi się wręcz tak no wibracyjnie, pulsacyjnie do tarczycy. Jest tutaj niezwykle przyjemne odczucie. Jest taka inna jakość mówienia, inna intonacja. Jest lekko, jest swobodnie, wypowiadamy się tak jak chcemy i czujemy się tak miękko, tak przyjemnie, delikatnie, tak tacy, no jesteśmy rozmiękczeni, tak? Właśnie mamy, powiedzmy, nie wiem, tą miłość w sercu, tak? To można powiedzieć. Więc cała ta technika polega na tym, aby opukiwać właśnie mniej więcej ten tutaj rejon, gdzie jest ulokowana grasica, mniej więcej trzema paluszkami, tak? Nie mocno, nie walimy w nią, tylko delikatnie sobie ją opukujemy. Takim oto sposobem. I oczywiście zamykamy oczy, staramy się skoncentrować mniej więcej właśnie na tym rejonie swojego ciała i możemy zacząć od trzykrotnej mantry OM, która jest najwyżej kalibrującym dźwiękiem, jaki istnieje, i wykonujemy to poprzez to, że język umiejscawiamy tutaj sobie swobodnie w szczęce i on się nie rusza. My natomiast po prostu wydobujemy z siebie dźwięk. Om. I jedyne co robimy, to zwężamy nasze usta bez poruszania językiem cały czas przy wydobywaniu się tego dźwięku. Robimy tak trzykrotnie. Bardzo podnosi się energia, bardzo się ona oczyszcza. No i następnie możemy używać do tego bardzo wzniosłych słów, dobrych, na przykład jak Bóg jest miłością, Jezus przyszedł na ziemię, aby zbawić ludzkość, świadomość Chrystusowa, kocham, możesz sobie wyobrazić jakąś osobę, zwierzątko, cokolwiek, co ci się kojarzy ze szczęściem, z miłością, bądź inne jakieś pozytywne sformułowania, zwroty. Ja na przykład uwielbiam sobie to robić pod prysznicem, ponieważ wtedy nie tylko opłukuję się wodą i oczyszczam swoją aurę, negatywną energię i jednocześnie generuję od wewnątrz bardzo pozytywną energię. Wszystko mi się tutaj zaczyna rozpalać i czuję od razu natychmiastowy skutek, więc bardzo sobie to polecam. Tak samo kiedy na przykład afirmuję sobie rano, to też lubię programować się na te pewnego rodzaju cechy charakteru, postawy, którymi zawsze chcę emanować, do których dążę, o których myślę i które chcę reprezentować po prostu swoją osobą. I mam takie swoje spostrzeżenia, że dzięki temu dużo szybciej jesteśmy w stanie sobie właśnie zakorzenić te pewne afirmacje, tak? Jestem przyjacielski, jestem uczciwy, jestem sumienny, jestem pracowity i sobie tak tutaj afirmuję i te wszystkie postawy, one mi zaczynają tutaj wybrzmiewać wręcz. Więc technika ta jest niezwykle prosta, skuteczna. Nawet jeżeli na początku te pierwsze razy nie poczujesz nic, to po prostu daj jej szansę. Bo skutki powinny być bardzo szybko zauważalne i tak naprawdę wcale nie musisz poświęcać na nią czasu, bo możesz to robić przy okazji. Tak samo nie musisz mówić na głos, możesz to nawet zrobić gdzieś tam po kryjomu, gdzieś sobie być w jakiejś kolejce, cokolwiek. I wystarczy, jesteś zestresowany, coś czujesz, zbliżający się atak paniki, cokolwiek. Nie musisz mówić, wystarczy, że będziesz myślał w głowie, tak, Bóg mnie kocha, Jestem spokojny, miłość, wdzięczność i tak dalej. I od razu zmienia się w tobie energia. Albo przy okazji, gdzieś przemieszczając się cokolwiek. No jest to technika, która naprawdę niewiele od nas wymaga, a bardzo dużo daje. Ja ją osobiście polecam serdecznie, bo czuję, jak rozpromienia ona moje całe ciało. Mam, tak uważam, bardzo dobry wewnętrzny wgląd. Czuję w całym swoim ciele określone wibracje i to działa od razu, od pierwszego zapukania do drzwi miłości. Polecam.
John Diamond jako pierwszy zaczął stosować na szeroką skalę tę technikę i nazwał ją pierwszą pomocą duchową. Okazuje się bowiem, że grasica jako pierwsza przyjmuje na siebie cios negatywności, czyli każda niekorzystna lub toksyczna substancja, którą spożywamy, osłabia grasicę. Tak samo jak wszelkie negatywne emocje. Wstyd, poczucie winy, apatia, żal, strach, pożądanie, złość, duma i ich pochodne. Co więcej, nawet każda negatywna myśl również działa osłabiająco na grasicę. Dlatego jest ona szczególnie narażona na nasze negatywne postawy, przekonania i motywacje. Nie jest to tematem, co prawda, dzisiejszego odcinka, lecz warto co jakiś czas zrewidować swoje przekonania oraz pogląd na świat i ludzi. Chciałbym jeszcze raz zaprosić Cię do Szkoły Oddechu, w której poznasz dziesiątki wspaniałych technik oraz otrzymasz 120 sesji oddechowych w formie MP3 i wideo. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami w opisie pod filmem. Dziękuję.